Cześć! To jest zwykły wentyl solenoidowy, który znajdziecie w pralce, we zmywarce i takich tych głupotach, co w domu potrzebujecie, by wam chałupa działała. No i co? Jak to rozbierać? Najlepiej zabierzemy sobie jedne szczypce kombinerki i ciągniemy do pożygu. O! Tak sobie złapiemy to. Akurat tu nie idzie. Zawsze jak się kręci film, kurde, to nie idzie. Jak to, że to tak jest zrobione, proszę Państwa? Nie idzie, ale pójdzie, kurde, no. Technikus się nie poddaje. Technikus rozbiera i się nie pierdoli. Widzicie, odgięte to jest ta blaszka. I cyk, odginamy te blaszki właśnie z tego wentyla solenoidowego. No, czasami ta blaszka bardzo ciężko, kurde, trzymie. Ciężko trzymie, bardzo mocno trzymie. Tak, tutaj widzimy, kurde, co to jest. Jest to mosiądz, czy to nie jest mosiądz? Zaraz sprawdzimy magnesikiem. O, jest mosiądz, nie? Przyciąga, to tu już jest stal. Jest zajebiście, kurde, nawet nie wiedziałem, że mosiądz z tego mogę wydołować. Fajnie, fajnie. Uwaga, teraz będzie operacja chirurgiczna. Troszeczkę mosiądzu, troszeczkę tam pociągniemy tej rurki i już mosiądz jest na świecie. Tylko kurde, nie wiem, czy ta końcowa też jest mosiężna. Kurwa, stal. No, nie szkodzi. Zrobimy kastrację szczypcami chyba. O kurde, ciężko idzie to. Ciężko, że ja nie wiem co. O, tu jest aż ten wentyl. Oj, oj. To będzie zrobić trzeba kastrację innym narzędziem. Ach. Tak. Jest zajebiście. Tu jest stal, to już będą dostali, z tym się nie będziemy babrali. Tu jest fajna rurka mosiężna. Widzicie to? Widzicie to? Tak. Mosiądz nawet. Stal. I teraz co tutaj z tym? No najlepiej to tutaj młoteczkiem pomasować.
Kurde, stół się mi rozleci. Ha! No nic. Idziemy szczypać szczypcami. O, ile to pójdzie. Albo możemy też szlifierą poszlifować sobie. Troszeczkę sobie pobawimy, zobaczymy, co tam w środku siedzi, kurde, nie? Szlifiera to wielki pomocnik. Tak, mamy rozcięte na połowę. I teraz czy to pójdzie rozebrać jakoś tam, to się to tamto. Wiecie co? Czy to pójdzie jakoś wyłamać? O, coś tam pójdzie. Pójdzie, pewnie pójdzie. Nie chce się za bardzo, ale pójdzie. O. Ten plastik taki ciekawy jest. O, widzicie to? Widzicie, ile tej miedzi tam w tym jest? W tym wentylu? To szkoda wyrzucać w całości, kurde, no. Widzicie te owłosienia? Bardzo grube. Bardzo gruba cewka jest. Jest zajebiście. Tak, to jeszcze sobie tutaj tak poprawimy. No jeszcze z drugiej strony coś tam pociągniemy. Zobaczymy, czy to pójdzie, kurde, tak rozwalić z drugiej strony. No, bo te plastiki twarde są, bardzo twarde są. I niepoddajne. By pralka, jak tam klepiecie małżonkę na niej, by się nie rozleciała i nie ciekła, nie? To wiadomo. Tak. Tak, tak jakoś to odegniemy. Porozpruwamy tą cewkę. Taka motorka dzisiaj. O. Ta cewka idzie. Tylko jest taki, ten plastik jest taki, no nie jest, nie rozleci się wam od razu w tych szczypcach, nie? Widzicie to? Trzymie jak diabli. Wszystko trzymie jak diabli. O, ale miedź już wychodzi. Jest dobrze, bo miedź już wychodzi. I owłosienie już idzie. Widzicie to? Widzicie tą miedź? Tą grubą cewkę. Ile tej miedzi tu jest? O, w tym. A to nie wszystko. Będziemy sobie wkładać do takiego pojemniczka.
Tej miedzi jest naprawdę sporo w takich cewkach. Szkoda to wywalać na złom albo w ogóle wyrzucać do kosza. No bo tej miedzi w tych cewkach jest, no nie jest jej tam mało. No powiedzmy sobie sami. Widzicie sami, że jest jej tam sporo. Sporo nawet, nawet, nawet bardzo sporo. No. Tak. Zaraz zobaczycie w pojemniczku, ile tego będzie. Tam tej miedzi. Z tej cewkuni, jak to sobie tu oczyszczę troszeczkę. Oczyścimy sobie to. Tak, jakoś tym śrubokrętem tu podźgamy troszeczkę. No idzie zajebiście to idzie, no. Zawsze jakiś kawałek potem zostanie, no ale ciężko to rozebrać w tych łapskach. Ale większość da się bardzo fajnie wyciągnąć. O. Cewka, o. Powinna... O! O! No trzymy jak diabli, o. Świntucha jedna. Cewka, cewka. Wyrwiemy to? O nie wyrwiemy. Pękło. Pękło to. A jeszcze raz. Ła. Tak, cewka wyrwana. O, to i teraz poskrobiemy troszeczkę tej miedzi. Jeszcze parę gram będzie z tego, no bo coś jest przyklejone w tym, nie? Po prostu już się nie da wyciągnąć te resztki. Wszystkie zupełne. No a tutaj jest miedź, o. Tutaj jest owłosienie miedziane. Troszeczkę było na ziemi. No i tyle miedzi, proszę Państwa, z takiej cewkuni. Szkoda to wyrzucać. No nie? Sami powiedzcie. Bardzo fajny wynik, jak na taką cewkę. No i nawet troszeczkę mosiądzu. Solenoid. Wentyl solenoidowy. Taka robota, trochę stali, trochę miedzi i jest. Parę groszy na piwo, cześć.